Side. Leży. Okej.
-6.
Ayahuasca na bloku musiałem to Seven Heaven. Pokazałem skurwysynom, jak mocne moje podziemie. Jeszcze nie wstało do końca, pojebie co drzemie we mnie. Kuba z żółwikiem stawiają na jeden, wiedzą rozjebie wasze kurwy zaćpane po kwasie dupą na scenie.
Ej, ma ktoś z was nitronoki?
Wykręcają każdą japę, a foty robią stuleja, ale stuleje.
Dobra, chodź.
Chlastają bólu, po chuju kuleje.
Kurwa.
Pizdę uleje, pizdę, pizdę uleje.
Dżungla i short.
W żyłach płynie od dziecka mi czarna krew.
Palę dżunglę, CT, o!
Ciebie wychowali starzy, mnie kurwa 50 cent.
Leży.
Rucham fame, like i follow, szery nie potrzebuję. Jak mnie obcinają z boku na oku, to kontempluję życie, układam powoli, nie boli mnie wcale hejt. Jak ci nie siada mój numer do playa i sego zmień.
I mi się znowu myszka wyłączyła, nienawidzę tego.
Nieodebranych połączeń mam tyle co Sasha Grey. Rap suka jebana pociąga kutasa w sieć, ale bełt to wyżygam do bratu wszystko co mam.
Last monster.
Jakaś kurwa mnie posprząta, zakopią i będę sam. Leci połączenie kurwa to znowu wydzwonię ja.
Maybe pushing mid blue. Блять.
Robię teksty po pogrzebie, bo taki jest underground. Nie ma chuja na dupsko zaszywane co rok.
Под stairs low HP.
Jak zobaczysz u mnie wódę, to kurwa jebany szok. To terapia psychotropy, wpierdalam jak zomal flex. Nasze życie przypomina od góry jebany sketch.
На паласах вроде.
Sztuka ulicy na scenie, podwajam poziom na łeb. Twoi starzy mnie usłyszą i wrzucą to na replay. Minivany, mini pizdo po trasie porusza hejs. Ja jak papież w kabriolecie pomacham się kurwa ciesz. Obych zdech skurwysynu, jak plujesz na moich ludzi. Twoja szmata się uśmiecha jak za moje mordę brudzi. Jak twój zapawali chuja, ta suka ciebie ostudzi. Opierdoli cztery pały, tłumaczy, że twoja nudzi. Moje skoki ujebane, przez bagno chodziłem sam. Małe miasto, w którym kurwy za lajki robią ci spam. Zajebany całe DM do odjebania na vibe. I się trzymam blisko Boga, a nie odklejam jak tał. Kurdystan dalej w niewoli, co robić mi powiedz sam. Pizdę każdy chyba widział, ale nikt takie nie miał. I nas wrzucają do wora, żeby przerobić na miał. Mieszam dragi z jalapeno, żeby paliło na 2-3. Wyjebane na psy, jak do Kiermany patrzy. Nie zobaczy grama od napierdalania nafty. Żeby stała pała, potrzebny ci kurwo zastrzyk. Toreador bitów mówili mi w szkole każdy.
Spalę pan.